Witam, dzisiaj zapraszam na bardzo prosty przepis na pulchną babkę pomarańczową. Przez sito przesiewam 1,5 szklanki mąki pszennej tortowej. Dodaję jeszcze kisiel pomarańczowy, żeby mieć lepszy kolor. Jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, szczyptę soli, 3/4 szklanki cukru. Do tych składników warto także zetrzeć sporo pomarańczowej skórki, oczywiście tej wierzchniej warstwy. Po chwili dodaję około 100 gram takiego miękkiego masła. Wcześniej wystarczy go włożyć do ciepłego piekarnika na minutę. Oprócz tego jeszcze dodaję 4 duże jaja i około 150 ml soku pomarańczowego. Jest to sok mniej więcej z jednej dużej pomarańczy. Jak widzicie, nieskomplikowana babka z małą ilością tłuszczu, delikatna. Potem zobaczycie na filmie, że wychodzi bardzo puszysta, naprawdę kruszy się w rękach. Po zmiksowaniu może się wydawać, że ciasto jest takie zważone, ale nie martwcie się, finalnie będzie to doskonały wypiek. Formę na babkę, zwłaszcza taką blaszaną, warto dobrze wysmarować, opruszyć bułką. Ciasto piekę około 45 minut na opcji grzałka góra-dół, temperatura 180 stopni. Kiedy troszkę przestygnie, posypuję cukrem pudrem, ale oczywiście ciasto można polać lukrem albo roztopioną czekoladą. Życzę wszystkim wspaniałych wypieków. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.